Z tego filmu dowiesz się, jak możesz wykorzystać narzędzie o nazwie ChatGPT do generowania tekstów na zadany temat. Na początek zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału, a jeśli do tego wciśniesz dzwoneczek, otrzymasz powiadomienie o kolejnych filmach, które mogą Cię zainteresować. Rozpoczynamy od wejścia na stronę o podanym adresie. Po zalogowaniu się rozpoczynamy konwersację z wirtualnym rozmówcą. Prosimy go o wygenerowanie tekstu na zadany temat. Zadanie możemy sformułować w konkretnym języku i w tym samym języku otrzymamy odpowiedź. Wygenerowany tekst może wymagać drobnych korekt. Przed użyciem należy go więc przeczytać i poprawić ewentualne błędy. Jeśli potrzebujemy na przykład krótki test wiedzy do otrzymanego tekstu, również możemy o to poprosić naszego wirtualnego asystenta. Taki test zostanie wygenerowany razem z kluczem odpowiedzi. A teraz samodzielnie przetestuj możliwości aplikacji.